Graficzną od Jegwena.
Czy dłuższą, to nie jestem pewien, dlatego że mój Radeon jest naprawdę długi.
Mm.
Co więcej, przedłużony przez mojego, które jest jeszcze dłuższe. <laughs> Ale to chyba jest taka rzecz charakterystyczna większości casterów, nie sądzisz? Jak zostajesz casterem, to przeważnie jesteś facetem, który i tak ma już dosyć długie ego.
Hmm. Nie, ja akurat jeżeli chodzi o mojego, zacząłem spokojnie. Dobra, zaczynamy odliczanie, więc kolejny mecz i teraz jest sprawa bardzo ważna.
Dobra.
Jeżeli Forte wygra, to to już jest po ptokach, już jest wszystko zrobione Space. Jeżeli teraz wygra, no to wyrówna po prostu wyniki, będzie dwa do dwóch i przejdziemy do meczów dwa do dwóch na dwóch, który to wyjaśni co i jak.
No, kto teraz zaczyna?
Nie wiem, dobra, mogę być ja, witam wszystkich serdecznie, to już jest bardzo możliwe ostatni, nie, nie ostatni, jeszcze mogą być dwa spotkania z Clan Wars, Max for Play kontra You'll Be Sorry. Przedstawiać się już chyba nie musimy, ale możemy, z tej strony Emil.
No ale może warto na archiwum właśnie YouTube'a. A zatem dzisiaj komentują Jegwen z Emilem wyjątkowo w duecie. Często komentujemy oddzielnie, natomiast mamy rzeszę fanów na YouTubie i Facebooku i innych takich. A zatem postanowiliśmy dać wam smaczek i przedsmaczek właściwie tego, co może już niedługo zobaczycie w Poznaniu. Też będziemy komentować razem na scenie. A zatem może tym razem zamiast nas przedstawmy też samych graczy. Ja przedstawię Space'a. Space spawnuje się jako zielony teran w lewym dolnym rogu mapy Shakuras Plateau. Natomiast jego przeciwnikiem będzie
Forte.
nie kto inny jak Forte właśnie, czyli taki niebieskawy, jakby to powiedziała jakaś dziewczyna, zapewne akwarelowy. Dziewczyny mają takie zabawne nazwy na kolory, prawda? Łososiowy, kli.
Tak, ale wiecie, no tak to jest, facet widzi mniej kolorów niż dziewczyna, ale dziewczyna widzi mniej kolorów niż informatyk. Jeżeli chodzi o nazwę, to informatyków nikt nie przebije pod tym wszystkim. No i dobra, mapa to jak już sami wiemy, powiedzieliśmy, że Shakuras Plateau.
No ale
Powiedziałeś, że to jest Shakuras Plateau?
tak jest, to jest Shakuras Plateau. Natomiast powiem Ci, jako rasowy informatyk, kolory najczęściej widzę właśnie w liczbach i to jest smutna rzecz, bo takie, takie określenia bardzo ładne, wiesz, karmazynowa czerwień do mnie nie trafiają, ja muszę wiedzieć, ile to jest, <laughs> ile to konkretnie.
Nie, no dlatego ja tego nigdy nie orientowałem się, o co chodzi, jak to się dzieje. No i teraz sprawdził Forte, nie trafił, za drugim razem podejdzie teraz szybciutko na dół swoją probką, będzie chciał zobaczyć, co tam jest i cóż on takiego zobaczy. Zobaczy, że Space nie, nie robi żadnego wallina, to może oznaczać bardzo szybką ekspansję, chociaż z drugiej strony widzimy, że jest rafineria.
Ale nie, nie robienie takiego wall-offa u Terana bardzo często pozwala Protosowi na wczesną ekspansję. Pytanie, jak teraz... Uuu, Forte, bardzo, bardzo fajne zagranie, nie pozwoli Teranowi postawić tam Czego?
Tak, oczywiście Adona, żadnego Techlaba albo reaktora, oczywiście Pylon obrywa.
Techlab.
Zaraz się go Forte najprawdopodobniej pozbędzie, bo to będzie głupota, jak się go, no i pozbył się, ale zablokował przynajmniej na chwilę tutaj przeciwnikowi.
Dokładnie tak.
Pierwszy raz to zobaczyłem, jak zrobił to jakiś gracz koreański, no i jest Techlab. I pytanie jest tego rodzaju, czy to będą może lat Reapery, czy też może zobaczymy Marudery i takie otwarcie jak ze strony rasowego, czyli dwa Marudery Marines, bo widzimy, że jest ekspansja ze strony Forte.
No, ale u Fortego leci właśnie już kolejny Nexus, mamy ekspansję dla Protossa, zatem pytanie, w jaki sposób na to Space zareaguje. Czy Space będzie wystarcza-, wystarczająco szybki, czy będzie wystarczająco agresywny, by zaatakować przeciwnika teraz, kiedy Forte jest słabszy. One Gate Expand to nie jest najbezpieczniejszy build pod słońcem.
Nie jest, ale jak widzimy, Space też idzie w ekspansję, więc podejrzewał właśnie Forte, że coś takiego może być, zaryzykował. No i udało mu się, to ryzyko było podjęte i na pewno będzie opłacalne. Jest tutaj pylon, żeby wrzucać ktoś jednostki na dół, żeby patrzeć, czy nie ma jakiegoś dropa. Już schodzi pierwszy stalker, za chwilę będzie kolejny stalker, więc dwa stalkery na dzień dobry. Nawet jeżeli rzucą się marudery, to sprawa będzie wyglądać tak, że probki rzucą się na te marudery, a stalkery będą na odległość atakować.
No ale nic, Stalker już skautuje środek mapy. Myślę, że to dla niego powoli się robi niebezpieczne, dlatego że Concussive Shells jest już skończone i takie Concussive Shells potrafi zabić Stalkera, a Stalker to nie jest jednostka, którą chcemy szybko w grze tracić, prawda?
No zwykle nie chcemy, za chwilę będzie jednak łup i właśnie.
No i jest. Łubudu i po Stalkerze niestety do domu ucieka, a mówi Forte. Mam nadzieję, że nie wyjdzie z gry, to by było za bardzo w stylu Idry, a Forte zdecydowanie nie jest jak Idra. Natomiast wiemy po Fort-, od Forte z jego wywiadu, że kiedy Forte się nudzi lub kiedy się stresuje, nakurwia salta, więc moglibyśmy widzieć, jeśli siedzielibyśmy u niego w domu, że właśnie jedno salto sobie pyknął po to, żeby się odstresować.
I drogie Gwienia, teraz mała prośba ode mnie, ponieważ ja na swoim czacie banuję za brzydkie e, słowa, bym też bardzo prosił o, z, o kulturę języka w pewnego rodzaju.
A, dobrze. Rozumiem. Nie mów nic więcej.
Tak więc wiesz, o co biega i o co ten tekst, staram się. Ja zdaję sobie sprawę, że czasami się komuś tam wyrwie, ale na czacie i na komentarzach zawsze zakomentowanie. Jak ktoś w komentarzu coś pisze takiego, to zwykle banuję. Tutaj czasami jak się mówi, może się wyrwać, ale starajmy się podczas komentarzy.
Twoja impreza, twoja zabawa, nie ma sprawy, słuchaj.
No, jak to mówi moja mama czasami, mój cyrk i moje małpy. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale dobra, niech będzie.
Dobra, to, <laughs> to niech mój będzie cyrk, a to swoje mogą być małe. <laughs> Natomiast wracając do samej gry, widzimy, że Forte już dobrze się przygotowuje do obrony własnej ekspansji. Ma trzy centry, a zatem tak naprawdę Terran nie jest aż tak mocno w stanie mu zagrozić. Co więcej, Space idzie również taki dosyć pasywny styl gry, buduje tutaj tureta, ma zbudowany już bunkier, który uzupełnia jednostkami, a zatem no tak naprawdę nie szybko będziemy widzieli jakąś agresję z obu stron właściwie, bo żadna ze stron nie przejawia jakby oznak jakiejkolwiek chęci do agresji, co więcej, widać po nich bardzo, ale to bardzo pasywną grę.
A przy okazji, chciałeś zobaczyć Darki na Terana? No to za chwilę <laughs> zobaczysz, bo to Bo to jest Forte. Zobaczyć mecz Forte i nie zobaczyć Darków to tak samo jakby być Polakiem, pojechać do Nowego Jorku i nie zobaczyć, jak ludzie się ubierali na Greenpoincie i dwadzieścia lat temu w Polsce się ubierali, to możecie zobaczyć na Greenpoint, gdzie dwadzieścia, to już będzie z trzydzieści lat temu, jak się ubierali. I będą Darki, oczywiście są Darki.
No i jest Dark Shrine, bardzo ładnie. No teraz ty byś wygrał dychę, gdybyśmy się tylko założyli. Tak, faktycznie mówiłem w poprzednim meczu, że Dark Templary są mało prawdopodobne przeciwko Terranowi, natomiast Forte nic sobie z tego nie robi, a zatem będziemy widzieli od Fortego Dark Templary, no ale ten turret już tu stoi. Czemu właściwie Forte tego nie sprawdził? Nie, no szczerze mówiąc, jeśli byłbym jego coachem, to jest moment, w którym byłbym troszkę niezadowolony.
Spokojnie, nawet jeżeli to nie wejdzie, bo i nie wejdzie, nawet wszyscy o tym wiemy, a może wejść, bo właśnie wychodzi teraz Terran. Jak coś możemy zobaczyć. W sumie tutaj brakuje, powiem wam szczerze, brakuje wam wszystkim i tobie powiem, że brakuje mi tutaj roboty, które pozwoliłoby przelecieć, po prostu wrzucić tam, ale to będzie dobry moment, żeby zaatakować, bo tej armia wychodzi, więc jak dwa darki sobie wpadną do środka, zrobią się to. Teraz jest pytanie takie, jak długo da radę się utrzymać Forte na swojej rampie. Nie ma żadnych mediwaków, co jest mm, ekstremalnie ważne. A i teraz Space wyhaczy, co tu się dzieje, wyhaczy tego, tą probkę, czy nie wyhaczy jej? Probkę wyhaczył, ale...
No, wyhaczył probkę. Widziałeś, ile tu było rally pointów? To było jakieś piętnaście rally pointów naokoło <laughs> ustawionych, tak żeby tą probkę dopaść. Nie wiem, jak szybko musi teraz Space klikać. No, ale możemy to bardzo szybko sprawdzić. Space ma A P M-u średnio osiemdziesiąt osiem, natomiast w tej konkretnej sytuacji w okolicach stu pięćdziesięciu.
Ale bardzo fajną, bardzo fajną akcję zrobił Forte, postawił tej pylona, potem się go szybko pozbył, przeciwnik nie wiedział, co się dzieje, a już jakiś Dark będzie zaraz gotowy i jest Dark i będzie wchodził.
Dark Templar? Tak jest, leci Dark Templar, obserwujemy właśnie Dark Templara, kolejny sunie przez mapę, no i zobaczymy, ile temu Dark Templarowi uda się urwać. Widzi tam niestety Marudera, Maruder wystarczy, żeby odepchać Dark Templara, zatem tak naprawdę no szybko Space nie zostanie obcięty jakby przez Dark Templary. Tutaj na środku Dark Templar wyżyna Marinesów po kolei, natomiast to nie są zbyt duże obrażenia, co więcej Space'owi się nie opłaca tracić skan po to, żeby tego Dark Templara zniszczyć.
No, Space stracił tak naprawdę ten skan ciut wcześniej, teraz jest, zniszczy go, bo myślę, że będzie więcej. Zawsze się to niszczy, bo się boi, ale sprawa jest taka, że udało... O co chodzi? Forte w tym momencie kupił sobie dużo, dużo czasu, kupił sobie jakieś spokojnie trzy cztery minuty normalnego czasu, co jest bardzo ważne, jest Ghost Academy, bo nie wyjdzie, Terran nie będzie raczej wychodził, bo będzie się bał.
No... Jesteś pewien? Bo ja widzę, że Space robi zupełnie coś innego.
Będzie co najwyżej drop.
Pakuje już dwa pełne dropshipy. Nie. Jednak jednego.
Nie, co najwyżej, widzisz, on nie będzie, nie zaatakuje dołem. Dropa jak najbardziej. Dołem z armią nie wyjdzie, bo się będzie bał, co może się stać. I jest już pierwszy Dark ze strony Forte i bardzo ładnie za chwilę mister T odpadnie.
No, S C V-ki padają.
Nawet
Tu co więcej, kolejny Dark Templar wy-, wyrżnął właśnie S C V-ki i Mula. Prawie dopadł Mula, ale jednak nie zrezygnował. Czemu nie targetuje Mula? Stargetował S C V-ki, a Mule nadal wydobywa.
No po prostu rzucił go na, do ataku i nie patrzył, co się dzieje. No i skan, dwieście osiemdziesiąt minerałów poszło, pięć innych jednostek również zostało zabitych, więc spowolnione kolejne dwa darki czekają, żeby tam zejść na dół i będą harasować tutaj. W międzyczasie Forte krąży w tej z powrotem, czy ma już speeda, ma już speeda, ma plus dwa do ataku, chyba nie zdąży, on się chyba zanim przeciwnik zaatakuje, czy zdąży i darki teraz obrywają. Ewakuacja, udało się uciec.
Ale ładnie, ładnie tym jednym darkiem uciekł, prawda, do góry przebiegł, zupełnie ignorując wojsko przeciwnika, co więcej przebiegł za tą taką skałą ustawioną na środku, tym klifem wielkim, no i uratował tego jednego Dark Templara, co więcej, zyskał w ten sposób kolejne dużo minerałów, dlatego że Terran będzie musiał zmarnować kolejnego skana. Tymczasem przed nami wielka bitwa, armia Protossa znajduje się poza pozycją, Terran bardzo ładnie w czołku, natomiast jakby zeloty dopiero przyciskają się z armii, niezbyt dobra pozycja, szczerze mówiąc, dla Fortego, wygląda na to, że Terran będzie w stanie przeważyć to starcie i zniszczyć wojska Fortego raz na zawsze.
I dobre teraz nie do końca bardzo ładne force field z tyłu. Dark robi swoje cztery darki wezwane. One teraz będą rozwalać tą armię, nawet jak będzie skan. Co z tego, że jest skan? Jak podejdzie ci czterech facetów, kiedy każdy ma pięćdziesiąt pięć, zadaje pięćdziesiąt pięć obrażeń, to <laughs> marudery wymiękają w takiej sytuacji. I teraz musi się ewakuować. Zobaczmy jednostki stracone.
No, ta bitwa, szczerze mówiąc, bardzo szybko się zmieniła. Szczerze mówiąc, na początku wyglądało to, jakby Terran po prostu miał zniszczyć Fortego już tak doszczętnie, prawie że do G G. Natomiast dzięki tym Dark Templarom i tego, że, że jakby skan padł za późno, no właściwie Terran został odparty. Bardzo ładne zagranie ze strony Fortego.
No najważniejsze to były te drugie, nie te pierwsze force field. Trochę szkoda w tych pierwszych force fieldach, że ten jeden Dark został tam z tyłu, gdyby się przebił dość wcześniej, byłoby lepiej. Te kolejne force fieldy były bardzo ważne.
Mhm.
Udało się jeszcze na chwilę tam chyba Immortala jednego ura...
No ale nigdy nie jest idealnie, trudno zagrać zawsze idealnie, no i każdy gracz na każdym poziomie popełnia błędy. Natomiast tak patrzę sobie na pasek produkcji i obecnie, no muszę powiedzieć, że Space jest bardzo zajęty, ci powiem.
No Space szaleje, plus jeden do obron dla jednostek lataj, tfu, dla fabrycznych z fabryki, więc... Nie, dla, latają, dla, dla latających.
No Forte dopiero teraz robi...
Co on kombinuje?
Tak, tak, dla latających. Natomiast Forte, Forte dopiero, ma już plus dwa do ataku, natomiast dopiero będzie robił plus dwa do armora, zatem tak naprawdę...
Plus jeden do obrony do Armora robi. To jest...
Tak, tak, tak. Robi właśnie plus jeden do armora, natomiast no właśnie to, to nie stawia go w zbyt dobrej pozycji tak naprawdę, bo, bo to jest moment, w którym przeciwko Terranowi już by wypadało mieć więcej upgrade'ów.
No niestety.
Są archony, okej, ale no Terran, Terran, jak wiesz, im większa jest masa Terrana, tym lepiej tak naprawdę Terran wy-, wygląda.
No tak, Forte ma niestety ten problem od pewnego czasu, o czym też nawet z nim rozmawiałem, zapomina o upgrade'ach, jedzie na jednym forge'u zawsze, nieważne jak późno jest w grze, jedzie na jednym forge'u, no już tutaj są archony tworzone, to może źle wyglądać, bo tam są ghosty i trzeba będzie zaraz ruszyć do ataku, czeka, aż się zrobił archony i teraz atakuje, był jeden E M P, teraz szybko, teraz blink, piękny blink, czy da radę rozwalić tą armię, obrywają?
Oj, ale E M P był...
E M P był nietrafiony, Archony przemielają się przez armię Terana, na szczęście były tam stalkery, no i Archony właściwie przyciągnęły na siebie większość damage'a, ten E M P zupełnie nietrafiony sprawił, że Teran stracił szansę w tym starciu. Oczywiście Terana było bardzo, ale to bardzo dużo i teraz Forte musi dospawnowywać swoje jednostki, jednak Blink Stalkery i Zeloty to jest bardzo sympatyczna kombinacja, co więcej na polu bitwy pozostał wyłącznie jeden Medivac, większość z nich została sfokusowana przez Fortego.
Uuu, ale teraz y, marudery, te Marinesy są, widzimy dwa na dwa, więc są bardzo mocne, ciśnie cały czas, nie poddaje się, są ghosty, a gdyby udało się te ghosty zdjąć, co tutaj będą kolejne zeloty, ale co jest ważne, nie ma żadnego marudera i teraz zeloty na speedzie robią swoje i rozwalą tą armię, ale co będzie dalej, kolejne ghosty już są, czy będzie dalej kontynuować atakować, są darki, to jest bardzo ważne, te darki muszą teraz wycinać przeciwnika, zanim będzie, a i był skan, próba ucieczki.
No, ciśnie. Za blisko siebie te darki były, ale zauważ, jakie wyrównane, długie to starcie było. To jest bitwa rodem z tych najlepszych turniejów, gdzie grają Koreańcy. Tak długich bitew przeważnie nie oglądamy, tymczasem Space i Forte skaczą sobie do gardeł przez ostatnie trzy cztery minuty pod tą bazą Fortego. Właśnie wygląda na to, że Space przeważył szalę zwycięstwa na swoją stronę. Forte jest zmuszony do wyewakuowania swoich probków.
No i tutaj chyba dalej, czy będzie Space dalej atakował, zbiera tą armię, chyba będzie lekkie przegrupowanie, probki uciekły, to jest ważne, są te zeloty, są immortale, są jakieś darki, one powinny tutaj zdejmować pojedyncze ghosty. Space na trzech bazach jedzie i ghost padł przed chwilą, ale jest wbicie do bazy.
No i jest atak na trzecią bazę, armia Terana wlatuje tam, fokusuje działka, od razu działka właściwie nie miały szansy, ale jednak Space decyduje się na odwrót, ponieważ musi zdać się w walkę z armią, te, armią Fortego, która była na środku mapy, no i Forte mówi G G, wychodząc z gry już nie miał szansy na obronę.
No i dobra, wychodzimy, spadamy na kolejne spotkanie.
Kolejna fajna gra.
No.
Ale i fa-, Forte faktycznie bardzo fajnie grał tymi darkami, tylko że jak, y, szedł nimi w parach, to tak naprawdę zauważ, że bardzo dużo minerałów wtedy tracił. I, i gazu, co gorsza.
No już, no już potem trochę jak im później w to idzie, ja bardzo sam sobie się lubię grać bardzo darkami, to jest ciężko je dobrze podzielić. Masz to nadzieję, że jak dwa darki wpadną, to no jak dwa darki raz dopadną przeciwnika, to bardzo szybko to zdejmują.
Się zaciąłeś.
Tak, ja tak mam dosyć często. Jest kolejne zaproszenie.
No jeszcze nie mam, ale to jest też mam. Dobra.
Ja już jestem, wbiję się, wbiję się, oni już czekają, za chwilę ruszamy.
Tak jest.
A ja będę wredny i puszczę wam reklamę.
A u mnie reklam nie ma.
A u mnie są.
Dobry Polsat nie jest zły. Uuu, ołtarz Taldarinów, no to Space ma przerąbane. Dobra, lecimy, to ty zacznij, ja sobie jak zwykle słuchawki do tyłu wezmę, żebym nie dostał zawału serca, jak się witać z ludźmi, a następny meczyk ja będę się już witał.
Dobra. Dzień dobry, dzień dobry! Witamy wszystkich z okazji Ligi Pro C P U, w której dzisiaj mierzą się ze sobą Max Flow Play, a także You Will Be Sorry. A zatem chciałem przedstawić Wam graczy i może najpierw przedstawić komentatorów. Dzisiaj wyjątkowo dla Was, droga publiczności, kastują Jegwen oraz Emil. A zatem witamy Was wszystkich serdecznie. Emilu, żyjesz tam jeszcze?
Tak, tudzież Emil i Jegwen, zależy na czyjego YouTube'a ten filmik wyląduje. E, tak więc u dołu mamy Forte u góry, natomiast mamy Space, aktualny wynik to jest jeden do zera, a w małych punktach to jest dwa do jednego dla Max Play, więc Space jeżeli wygra kolej te spotkanie, tą potyczkę, to wtedy to oznacza tylko i wyłącznie jedną rzecz, że decyduje mecz dwóch na dwóch, a tam już może się zdarzyć naprawdę wszystko.
Tam może zdarzyć się wszystko. A zatem pozwólmy, że przedstawimy graczy. Forte spawnuje się w lewym, w prawym, lewym, prawym, prawym dolnym rogu mapy Taldarim Altar. Jego przeciwnikiem w prawym górnym rogu będzie nie kto inny jak Space. Space w poprzedniej grze pokazał niesamowitą formę. Ta bitwa, która trwała dobre pięć sześć minut, minut była jedną z lepszych bitew, które widziałem, szczerze mówiąc. Nie widziałem jeszcze, żeby Terran tak cały czas na bieżąco dosyłał jednostki do trwającej właśnie bitwy. I właściwie te jednostki zdecydowały o przebiegu całej wojny.
No, w sumie to ja w sumie jak nagrywam, widzisz, mniej filmów nagrałeś, ja już ich nagrałem prawie sześćset, a tak na poważnie widziałem to nieraz taki ten rząd jest bardzo denerwujący, bo to są niby małe jednostki, już się myśli, że będzie dobrze, a tu zaraz podchodzą i kolejne dwie, trzy, dwie, trzy i tak jedna za drugim, jedna za drugim i w którymś momencie Protoss może nie nadążyć, jeżeli ma po prostu za mało gate'ów albo za słabą ekonomię, a tu już idealnie Forte sprawdził co, gdzie i jak.
To prawda, natomiast często jest tak, że któraś ze stron przeważa bardzo szybko na, na, na takim etapie bitwy i wtedy Terran ciąga te, odciąga te swoje wszystkie posiłki i tak naprawdę musi się pogodzić z porażką, albo też Protoss jest całkowicie zniszczony. Natomiast tutaj wszystko było bardzo, ale to bardzo równe do samego końca bitwy. I o to mi właśnie chodziło.
Yy... Ja już przed chwilą wiem, coś mi się z oczami dzieje, bo widziałem double gate, ale jest Cybernetic Core, jest jeden gaz, czy będzie szybka ekspansja ze strony Forte, to jest dobre pytanie. Czy może coś innego będzie chciał tutaj kombinować? S C V K krąży, widzimy, że nie ma zelota, więc czeka na tego pierwszego Stalkera albo Sentry, chociaż myślę osobiście, że to będzie Stalker.
No i S C V-ka musi nas powoli uciekać, ale to jest właśnie denerwujące, jak grasz Protosem, szczerze mówiąc, że dopóki nie wyjdziesz jakimś stalkerem e, lub sentry dobrym, nie jesteś w stanie pozbyć się skautującego robotnika z, od strony przeciwnika. Tak naprawdę e, robotnik może krążyć u ciebie do woli, dopóki nie wyskoczy pierwszy stalker.
No każdy raz ma jakieś swoje plusy, minusy. Jakbyśmy chcieli, żeby wszystkie razy były takie same, gralibyśmy sobie w Command and Conquer, gdzie różnic nie było żadnych. Chyba żadnych różnic.
Oj, tam nie były, tam były różnice. Niektóre rasy z patcha na, z patcha na patch stawały się imba, inne nie.
No właśnie. A tutaj wszyscy wiemy, jest szybka ekspansja ze strony Forte. Jest ten stalker, który wyjdzie i będzie raz próbował harasować, bo to się może udać. Tutaj szybka ekspansja ze strony Space'a to, to jest standard, ale Protoss nieraz pokazał już, jak się tego pozbyć. Z tego co widzę, jest to Mars, mapa G S L-owska, dokładnie jest jeden gejzer, parę tych minerałów tutaj w drugiej.
I nie ma kamieni. Mhm.
Nie ma kamieni, co jest też ważne, nie ma, nie ma wodospadu. Jak ja, że się, jak ja się cieszę, że nie ma wodospadu.
Nie ma wodospadu?
Ja jestem na poważnie, nie ma wodospadu i nie ma tego cholernego.
Poważnie?
Dobrze, że mam...
Nie wiem, co właśnie zrobiłeś ze swoim kotem, natomiast publiczność na pewno byłaby zainteresowana, ale o tym możemy porozmawiać po meczu. Natomiast <laughs> widzimy już dwa stalkery Fortego, które ciągną w stronę bazy przeciwnika i będą próbowały harasować. Natomiast przeciwnik, czy ma już jakiegoś marudera? Nie, na razie samych marinesów w bunkrze. Co więcej, ten bunkier jest położony w takiej pozycji, że tym stalkerom będzie dosyć łatwo go harasować.
Tak, ale one się oczywiście zaraz wycofają, nie mają co tutaj atakować. Cztery Marinesy w środku siedzą w tym tojtoju, jeden Marines z tyłu obrażony.
No, mają czy nie mają?
Nie mają co atakować go na razie, bo szybciutko jak coś podejdzie jedno, jedna S C V-ka, jak są już trzy cztery, to wtedy można robić, odciągamy tą jedną najsłabszą, najsłabszego stalkera i można tak atakować, zmusić przeciwnika do czegoś.
Znaczy, to jest, to jest coś, co często widzimy ze strony graczy koreańskich.
O, i właśnie są trzy.
No i mamy trzy stalkery, które będą fokusować ten bunkier, odciągamy po jednym stalkerze, bardzo ładnie zmienia się fokus bunkra, żaden z stalkerów nie schodzi na pomarańczowe życie, nie, jednak nie, jeden postanowił być troszkę inny.
No i właśnie.
Natomiast to warto wspomnieć, u jednostek Protossa tarcze szybko się regenerują, dlatego też warto atakować i harasować na samym początku gry tymi jednostkami tak długo, jak ich nie tracimy, żeby chociaż wykorzystać te regenerujące się shieldy. To jest wyciąganie właśnie dwieście procent normy ze swoich jednostek, ale Forte musi być ostrożny, za chwilę może stracić innego stalkera.
A ja się właśnie dowiedziałem, że tu jest wodospad przy bazie Fortasa. Ach.
No właśnie chciałem ci go pokazać, nie wiem, czy patrzysz na mój widok, ale wodospad pokazałem na streamie i jest właśnie, leci sobie taki, wiesz.
Nie. Ale to jest na szczęście tylko i wyłącznie jeden wodospad, bo normalnie są cztery. Czasami jakieś mapy miałem zepsute, że na przykład na środku mapy słyszałem wodospad. Potem ludzie pytali się, co biorę jej numer do mojego dealera, a ja po prostu nie spałem przez parę ładnych dni.
No wiesz, sen podstawa. Natomiast myślę, że wodospad usunięto ze względu na graczy, którzy zbyt dużo siedzą przy komputerem i tak naprawdę taki wodospad wy, wy, jakby wywołuje u nich ochotę wyjścia do, do toalety, co no, progracz nie może sobie pozwolić na takie rzeczy.
Tak, widzę, że zaczynam już trochę odwalać. Mamy plus jeden do ataku w drodze u Protossa. Tutaj krąży w koło Forte, widzimy, że są ma... U, jest...
Oj, i te stalkery, te stalkery zaraz mogą zostać ściągnięte. No, mało brakowało, tak naprawdę brakło Steama na Marinesach, a Steama jeszcze nie ma. Idzie natomiast całkiem fajny i pokaźny push siege tanków i Marinesów.
No i teraz muszą te stalkery uważać, trzeba krążyć, czy tymi stalkerami będzie powstrzymać jak najdłużej dłużej tej armię przeciwnika, kiedy w międzyczasie są sentry, kolejne zeloty. Będzie miał bardzo ciężką przeprawę za chwilę Forte, byłoby dobrze.
Ale Immortal jest już w drodze.
Co
Immortal jest już w drodze, warto o tym wspomnieć i Immortal będzie bodaj na czas.
jest? Będzie na czas, ale co z tego, czołgi będą mają na siege tanku, będą rozstawione, są już Marinesy i trzeba teraz uważać. Jeden force field, drugi, a i trochę nie do końca czołgi rozstawione i, i, i co teraz?
Oj i...
I trzeba się cofnąć. Pamiętajmy, że jednostki te, które są na dole, przepraszam, te, które są na dole, mają o jeden zasięg mniejszy niż te, co są na górze, taka mała zmiana.
Bardzo ostrożnie. Jesteś pewien?
Tak, tak jest, jak atakujesz pod rampę, to widzi się mniej, to jest po ostatnim patchu i teraz dwa bunkry w drodze.
A widzi się mniej, to prawda, ale pytanie, czy masz mniejszy zasięg na jednostkach?
Mniejszy zasięg na jednostkach jest o jeden. Na sto procent.
O, bardzo ciekawe, to nie wiedziałem, szczerze mówiąc.
Zmienili to, no, zmienili to po ostatnim patchu.
Nauczyłem się tego dzisiaj.
No i teraz Forte będzie miał problem.
No ale warto wspomnieć, że Forte jest bardzo przyciśnięty, tak naprawdę jeśli zaraz czymś tego, czegoś z tym nie zrobi, będzie w fatalnej sytuacji, ponieważ dwa bunkry już powstają, jeśli te bunkry się skończą, no to tak naprawdę będzie G G dla Fortego, jednak pozbywa się jakimś sposobem siege tanka jednego, drugi też zaraz padnie i nie wystarczy Marinesów, żeby przepchnąć Fortego. Bunkier się skończył, ale to już nie jest takie zmartwienie w momencie, kiedy dwa Immortale są na polu bitwy.
No i udało się Fortemu wybronić. Jeszcze tutaj może dwa siege tanki spróbować złapać. Nie ma żadnych zelotów. Tu jeden Immortal się już ledwo trzyma. Trzeba go uratować. Stalkery, więc teraz e, są robione. Ja myślę, że Space powinien już te czołgi e, spakować i nimi uciekać. S C V tutaj jest, nie ma żadnych stalkerów. No i był ten push, jak to się skończyło w minerałach.
No i zobaczmy właśnie, no właśnie do, to samo zrobiłem, dokładnie to samo zrobiłem. Co gorsza, na tym pushu gorsze, gorzej wyszedł Space. Space stracił na tego pusha znacznie więcej niż Forte na niego wydał. Co więcej, Forte ładnie się wybronił, ma ładną ekonomię. Teraz zobaczmy na robotników.
No właśnie.
pięćdziesiąt jeden robotników do trzydziestu siedmiu, a zatem Forte całkiem fajnie wyszedł na tym właściwie i pomimo tego, że mogłoby się wydawać, że jest przyciśnięty, to tak naprawdę znajduje się w prowadzeniu.
Ważna to była sytuacja, że udało...
I mamy Dark Templary.
No i ważna była sytuacja w tym ataku, że udało się podzielić tą Marinesy, poszły sobie na bok. Zostały czołgi odsłonięte, wtedy można było te czołgi atakować, po prostu czołgi jak atakowały, z, mm, atakowały zeloty, które atakowały Marinesy, atakowały też te Marinesy, które atakowały y, zeloty poprzez oczywiście splash damage, więc to też się trochę opłaciło. Y, I jest kolejna ekspansja ze strony Forte, on tutaj grzecznie czeka.
Mamy jednego ninja Proberto, o tym też warto wspomnieć. Proberto lata po mapie i stawia pylony tam, gdzie się da. No teraz został ściągnięty, natomiast na mapie zostawił już kilka ziarenek, które już niedługo wykwitną w piękne Dark Templary.
No właśnie, będą te darki, będą, nie ma tym razem jednak... Nie widzę, no dobrze, nie widzę, nie widzę, ewidentnie nie widzę, żeby było, żeby... Czego ja szukam? Co ja patrzę? Wiem, nie widzę, żeby był turet.
<laughs> Co ja patrzę?
Nie ma żadnego tureta, nie ma żadnej wieżyczki, więc Space oberwie.
Turet. Faktycznie.
No cóż, atakował szybko i teraz Darki jedne atakują główną armię, drugie idą do... A i teraz bardzo ładny skan.
Jeden skan poszedł, ale nie trafił Dark Templara. Dark Templar pomimo to przenika dalej i będzie w stanie całkiem dobrze sobie poradzić z Terranem. No myślę, że teraz tak naprawdę Space'a mogłoby uratować troszkę zamienienie tego, tego Tech Laba, którego ma tam przy, przy barakach, na to, żeby mógł tam wylądować Starport i wyprodukować szybko Rivena. No niczego takiego nie widzimy. Póki co żadnych turetów.
Zaraz powinna być energii. U, kolejny był skan, więc ten jeden Dark, który szaleje, jeszcze będzie szalał, bo nie ma nigdzie energii, jest trzydzieści, czterdzieści energii.
A gdzie kolejne darki? Ja pytam, gdzie kolejne darki są?
Były, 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 były na główne wejście, był Darki, próbował przejść i tam był skan ze strony Space'a, miał energię na tego skana, więc próbował się przedostać.
A...
Ten jeden Dark, co sobie tutaj szaleje. No i teraz jak to rozegra Forte? Wie, że tu już jest energia, bo on ma podgląd.
A turety nie powstają. Zauważ, że nie powstaje ani jeden turet.
Jest. No bo już powstał jeden.
Padł kolejny skan.
Był już, powstał turet przy wejściu.
A jest jeden przy wejściu, a natomiast padły oba skany. No i teraz Fortemu przydałoby się coś takiego jak Warp Prism, ponieważ mógłby wtedy z łatwością ominąć linię obrony przeciwnika, mógłby te darki nadal mu przemyśleć do środka bazy jak dobry szmugler.
No zobaczymy, czy będzie jakiś Warp Prism. Trzy marudery, pięć marinesów, cały czas armia jak najbardziej będzie tutaj mięsna, będzie piechota, meatballik, do tego z przyprawami, siege tanków. Ta armia robi się naprawdę bardzo mocna, będzie miał problem z tym Forte, o jest Warp Prism, o którym mówiliśmy, będzie miał problem, bo ciężko będzie mu podejść do tego wszystkiego. Observer już leci, pilnuje, dużo marinesów, dużo immortali, ale
No.
no...
Armii, ta, ta armia Terrana może być właśnie tym, czego teraz potrzebuje Space, żeby przepchnąć Fortego. Forte obawiam się, że może nie mieć wystarczającej kompozycji armii, by poradzić sobie z tym pushem. Co więcej, padnie skan i musi uważać, Obserwera również stracił, to właśnie chciałem przepowiedzieć, no i niestety spełniła się moja przepowiednia.
I...
Forte na szczęście ma charge'a na zelotach, no siege tanki są za bardzo z przodu, ale Forte jednak nie wdaje się w tą walkę, czeka, czeka aż jednostki Terrana pójdą na naturala. Bardzo ciekawe starcie, natomiast
Darkami teraz atakuje czołgi, to jest piękna zagrywka, Darki rozwalają czołgi, o to chodzi teraz, ma szansę Forte, poczekał za chwilę, no i trzy czołgi, cztery czołgi padną, pięć czołgów padnie od Darków, więc Forte idealnie to odczekał, ma nowe zeloty, ma Immortale, zaraz będzie mógł atakować i ten jeden siege tank ledwo trzyma.
ale straci Nexus, na pewno straci Nexus, został wyłącznie Biobal, natomiast bardzo mało jednostek Fortego tutaj tego wszystkiego broni.
Ale...
Gdyby nie Force Fieldy, tą bitwę właściwie już dawno by przegrał, natomiast Force Fieldy są po prostu genialne i odpowiednie takie, jak powinny być. Dzięki temu Forte pomimo niedowagi sił, po, no jakby udaje mu się poradzić.
A chcesz się założyć, że nie stracił Nexusa?
Damn!
<laughs> To jest mega wkurzająca rzecz, czasami jak zabraknie minimalnie, to jedna salwa i Nexus by padł i miałby, i ten atak by się opłacał Space'owi.
Koleś jest dobry! Wow!
Atak przeciwnik jedzie na trzech bazach w tym momencie i...
Ale, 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 ale Space pcha właśnie tymi resztką swojej armii Nexusa, który siedzi na trzeciej. Nie wiem, czy będzie w stanie coś z tym zrobić. Tam już się spawnują Dark Templary i Zeloty. Bardzo ładnie Forte doskonale się broni w tej grze. Na Nexusie poprzednio zostały mu trzydzieści dwa punkty życia. To nie jest zbyt dużo, biorąc pod uwagę.
I chyba już Space wrócił, żeby rozwalić tego Nexusa, zorientował się, Nexus obrywa i a, udało się!
Nexus pada bardzo ładnie, pięknie tutaj Space zagrał, rozdzielił siły przeciwnika na dwa fronty i wystarczyła mała grupka maruderów po to, żeby sobie poradzić.
Zniszczył.
Natomiast teraz Forte bierze swojego przeciwnika w bardzo ładny zatrzask na środku mapy, otacza go jednostkami ze wszystkich stron i Space musi odpuścić, ponieważ widzi, że to się dla niego źle kończy.
A najważniejsze w tym wszystkim było to, że Forte miał plus trzy do ataku, a Space tylko plus jeden do ataku i to była ta największa różnica. Czy będzie jeszcze dwóch na dwóch, czy będzie im się chciało grać, czy też nie, bo aktualnie